Hej, hej przeszkodowcy, tu raport OCR, czyli przeszkodowe podsumowanie wiadomości mijającego tygodnia. Dziś usłyszycie m.in. o wynikach z Runmageddon Harrachov, o Barbarian Hill, jak również o OCR 100 w Sopocie. Zapraszam na kolejny raport OCR. Partnerem tego odcinka raportu OCR jest firma Toros, producent sprzętu do treningu OCR oraz Ninja. Zapraszam na zapoznanie się z ich ofertą na stronie toros.pl. Runmageddon Games wśród pań wygrywa Kasia Jonaczyk, na drugim miejscu Karolina Sroka, a na trzecim Klaudia Szubałata. I to chyba tutaj Karolina jest taką największą niespodzianką. Pierwszy start w Gamesach i od razu podium. Gratulacje. Wśród panów wygrywa Przemysław Jańczuk, na drugim miejscu podium Wojtek Rychlewski, a na trzecim Paweł Jaciów. Jeżeli chodzi o hardcore, w kategorii Elite najszybszą okazała się Magda Misala, tuż za nią już wspomniana Karolina Sroka i na trzecim miejscu również już wspomniana Klaudia Szubałata. Panów wygrywa Rafał Małejurek, na drugim miejscu również wspomniany Paweł Jaciów, a na trzecim Józef Drbcholaw. Drużynowo na hardkorze najlepszymi byli zawodnicy Carbon Silesia Sport, na drugim miejscu Runmageddon Team, a na trzecim X-Team. W kategorii Masters na pierwszym miejscu Robert Krzystyniak z ogromną przewagą nad kolejnymi zawodnikami, którymi byli Frank Hausmann oraz Daniel Piskała. Wśród pań na pierwszym miejscu Justyna Ławniczak, a na drugim Anna Trojan. Przechodzimy do wyników ultra. Wśród pań najszybszą była Barbara Kościelniak. Basia była również najszybsza w kategorii Masters. A na drugim miejscu Julia Maciuszek oraz Angelika Żolob. Wśród panów wygrywa po raz kolejny w ultra Wojtek Brzoskwinia, na drugim miejscu Mateusz Boryczka, a na trzecim Michał Borowski. Drużynowo ponownie Carbon Silesia Sport na pierwszym miejscu, na drugim tym razem Lemon Team, a na trzecim Obstacle Center Team. Jeszcze wyniki Mastersów: Robert Brzeski, Krzysztof Dolata oraz Martin Sonda. Jeżeli chodzi o rekruta, to tym razem Czesi rzucili wszystkie siły na niedzielę. 3 miejsca na podium męskim oraz damskim zajęte przez reprezentantów Czech. Wymienię zwycięzców to Zuzanna Kocumowa oraz Patryk Stołpka. Teraz jeszcze o wynikach z ciekawego eventu Barbarian Hill, czyli Mistrzostwa Polski w biegu na skocznię. Najbardziej zaciekawiła mnie formuła One More Time, czyli wbieg na skocznię tyle razy, ile się tylko da w ciągu 3 godzin. Tutaj najszybszym zawodnikiem jest znany i myślę lubiany Tomasz Oślizło z Socios Silesia, kosmiczne 17 wejść.
Jeżeli chodzi o dziewczyny, wygrywa młodziutka Anna Garlacz z Bifi 24 Team. No i szacuneczek, 13 wejść, to też wynik, który robi na mnie imponujące wrażenie. Wracam na chwilę do Harrachova, ponieważ Runmageddon pochwalił się statystykami z tego wydarzenia i na szczególną uwagę zasługuje łączna liczba uczestników dystansu ultra. Blisko 700 osób stanęło na starcie, 689 dokładnie, a jeżeli chodzi o elitarnych zawodników, to w ten weekend również pobito rekord blisko 1000, dokładnie 931 eliciarzy pojawiło się na linii startu. Będąc jeszcze przy Runmageddonie, finał 14-15 października, to wiemy, nie wiemy gdzie. Wiemy jednak, że będzie gdzieś na południu, ponieważ ten event będzie traktowany jako południe w Runmageddonowej koronie, więc pytanie, gdzie on będzie? Jestem ciekaw Waszych pomysłów, Waszych tropów. Dajcie znać, gdzie Waszym zdaniem pojawi się Runmageddon ze swoim finałowym eventem w tym roku. Jestem również ciekaw Waszych opinii o Harrachowie. Jak Wy to odebraliście, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy również uważacie, że jest to kandydat na event roku 2023? Dajcie znać w komentarzach. Teraz jeszcze o bardzo ciekawym wydarzeniu. 12 sierpnia odbędzie się OCR 100 na Sopockim Molo. Super lokalizacja, super miejscówka. No, turystów 12 sierpnia powinno być tam całe mnóstwo, więc jest szansa, że mnóstwo osób zobaczy, dowie się, czym jest nasz sport, czym jest OCR 100. Liczę, że to będzie bardzo widowiskowe i świadomość o istnieniu OCR coraz bardziej się będzie rozprzestrzeniała, więc trzymam kciuki za to wydarzenie. Więcej, czego się po nim spodziewać, zapraszam do mojej rozmowy z Grzegorzem, współorganizatorem tego eventu. Zapis mojej rozmowy dostępny na Facebooku przeszkodowo.pl. A teraz o tym, co nas czeka w najbliższy weekend. Najbliższy weekend pobiegamy po pustyni Błędowskiej, ponieważ tam odbędzie się Masakrator. Pobiegamy w Trzciance, gdyż tam czeka na nas Wolf Race oraz w Turawie, gdzie odbędzie się Armagedon, zwany obecnie Arm Race. To wszystko na dziś. Dziękuję pięknie za oglądanie. Czekam na Wasze komentarze. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!